Ja dyskutowałam ze scenarzystami, żeby oni nie wkładali w usta Heleny jakichś tam zwrotów, no takich jak na przykład dam ci w dyńkę, no. To było dla mnie naprawdę, proszę wierzyć, może to w tej chwili śmiesznie zabrzmi, ale to było coś takiego, że nie chciało mi, czy pierdzielisz, no nie chciało mi to przejść przez gardło.
Marian, no co siedzisz na dupie? Dawaj mi ręcznik. Jestem mokra jak zwierzę. Brudna w ogóle ta woda i śmierdzi.
Cały czas się upierałam i z Alkiem Sobiszewskim na ten temat rozmawiałam, ponieważ my z Alkiem się znamy z pantomimy. Ale Alek, pisząc te scenariusze, nie wiedział, że ja będę grała tę rolę. Także to nie ma, że po znajomości coś było, tylko po prostu tak się złożyło. I ja się ciągle upierałam, że ludzie tak nie mówią, ludzie tak nie rozmawiają ze sobą. Czyście powariowali, przecież ludzie nie używają takiego języka. Dopóki kiedyś na wakacjach po prostu obok naszej przyczepy kempingowej <laughs> właśnie rozbili się ludzie, którzy takiego języka używali. I wtedy zrozumiałam, że to ja żyję w jakimś takim <laughs> świecie, w którym się takiego języka nie używa, ale to raczej wszyscy używają, ja go nie używam.